Siema akwaryści, jak dobrze wiecie albo nie wiecie, urodziły mi się małe zbiorniki, a więc czas zrobić im i nastawić papu. Mam już za bardzo miejsca, gdzie postawić tej wylęgarni Artemii, więc sobie wymyśliłem, że wykorzystam akwarium i po prostu zrobiłem taką buteleczkę, zawieszę ją w środku. Tu przyłapiemy. Temperatura z akwarium będzie grzała też to. I nastawimy tutaj na powietrzacz i po prostu wylęg Artemii. Jedziemy. Ok, mamy tutaj 0,75 wody. Trzeba teraz dodać trochę soli, żeby to się rozpuściło. Musiałem dociążyć ceramiką, żeby ten atomizer, czy jak to dyfuzor nie wypływał. Około daję według Google 24 gramy soli. Może będzie dużo, może mało. Ciężko powiedzieć. Aktywatora na oko nie mam tak dokładnej wagi, więc no, musi starczyć. Mam nadzieję, że mniej więcej to będzie dobrze. No i nie wiem, spróbuję na razie dać jedną łyżeczkę Artemii, zobaczymy, ile z tego wyjdzie. Wydaje się tego bardzo mało, więc dołożę jeszcze jedną. Dobra, tym razem myślę, że wyjdzie więcej tej Artemii, bo temperatura na 28 stopni ustawiona w akwarium. 2 dni kirysy się poopalają. Będę im dawał zaraz takie, wiecie, mrożonki. Niech sobie podjedzą, a jak później obniżę temperaturę, to znowu zachęcę je do tarła. Niesamowicie. Od razu będę miał jedzenie dla nich. Same plusy. Żegnam się z wami i proszę daj znać w komentarzu, czy taki sposób wylęgu Artemii jest w miarę w porządku. Dzięki, cześć.